Siemanko, to ja Natania Szpolek. Dzisiaj zbudujemy sobie taki normalny domek, znaczy z mojej perspektywy taki fajny, na przetrwaniu. Taki tradycyjny mój domek. Tylko, a nie, sorry, pomyliłem się, to miało być na kreatywie. Na kreatywnym trybie, to jeszcze raz wyjdę. Zobaczycie, bo to jest taki z ogródkiem. Ja wam to pokażę. Tylko trochę długo się to ładuje, to musimy sobie poczekać. O, dobra. <clears throat> Dobra. Ten świat dopisz. Dobra. Kreatywny, dobra. <clears throat> Już gramy. To. Dobra. I zaczynamy budować ten domek. I idealnie mamy tu, no nie taki płaski teren. No dobra, tu możemy go zbudować, ten domek, dobra. Nie, to będzie tak z takiego. Takiego, no takiego, dobra. Taki płotek. Oj, taki płotek znaczy, dobra. O, dobra. Schodki niepotrzebne, drzwi do jednych takie, a do jednej takie zwyczajne. Dobra. To takie. I szukamy takiej jednej rzeczy. A, no tak. Drewno, drewno. Drewno. Możecie zasadzić sobie na przykład taki... Ja polecam wam zasadzić na przykład nasiona pszenicy i nasiona arbuza. Dobra, więc budujemy nasz ten domek. O tak. To jest postawione równo na linii, tak. Nie, chyba nierówno to zrobiłem. No właśnie. No tak, nierówno. Dobra, poprawię to. Nie, to jest wyższe. Tak, nie. O tak, dobra.
I tu już, to jest problem teraz. Dobra, już chyba zrobiliśmy raczej wszystko, dobra. O nie, nie równo chyba postawiłem. Nie, równo, równo, dobra. I dobra, tu podłoga. Dobra. Dobra. Dobra, jeszcze tutaj podłogę dokończamy. Dach możemy zrobić taki, wiecie, taki, o, taki z tego drewna tutaj. Z tego, o, pokazuję wam teraz, o, tak, tego, dobra. Dobra. Podłogę dokończę, no, minutę znowu mi to zajmie. Dobra. No już, dokończamy totalnie. Dobra. Kończenie. Tum, tum, tum. Dobra. I tu od razu tak. Dobra. Bez dekoracji ten dom będzie. Bo to jest taki tutorial jak gdyby. Dobra, zamykamy tu ten. Nie, bo to góra będzie tak o.
Dobra. Na razie to tak dziwnie wygląda, ale po tym to będzie fajnie. Dobra. Ten domek bez okien jest. W środku będzie tylko ten. Oświetlenie. Dobra. Tu będzie na ogródek. Dobra. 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 Ja tu pochodziłem i to dużo, dobra. Dobra. I z drugiej strony. Dobra. Tutaj, dobra, dokończamy tu. Dobra. <laughs> Dobra. To już jest takie 85% ukończenia. Dobra. Sorry, że nierówno, ale no wy zrobicie taki jak chcecie ten dach, dobra? I tutaj tak fajnie zakończamy tym. No tym deską. Dobra. Będzie tak, dobra. Dobra. Tu są drzwi już, tu a usunąć w pikonku to, to i to. Oj, sorry, zapomniałem. Tu trzy. Dobra.
Dobra. A to są drzwi do tego, do ogródka, dobra. Co jeszcze musimy zrobić, to tu. Dobra. A nie, bo to nierówno jest. Dobra. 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 Przetrwanie. Znaczy nie, to jest przetrwanie. Dobra. Dobra, to sobie zrobimy o tym. Nie, bo to robi się ten. Nie, co to z... Dobra, nieważne. Dobra, potem to podaję. Dobra. Trzy kurczaki. Dobra. A i tu jeszcze. O. Dobra. I to dziś na wszystko dzisiaj. I do następnego widzenia. Pa!